Cześć, tu Beata. Dziś mamy poniedziałek, jedenastego stycznia, czas na minutę z tarotem. Karta na dziś, jak na początek tygodnia, niezła. Świat, a więc zaczynamy od końca. E, karta świata to takie dopełnienie, to czas domykania e, wielu różnych spraw, wielu różnych działań. E, o tej karcie też często się mówi, a cykliczność jakoś ostatnio bardziej do mnie przemawia, więc to jest koniec cyklu, domknięcie tego, osiągnięcie celu i dlatego dobrze będzie dzisiaj właśnie skoncentrować się na tym, jeżeli jeszcze mamy jakieś sprawy, które wymagają takiego domknięcia, właśnie żeby się na tym skoncentrować. To da nam takie wyzwolenie, dużą radość, ale też przygotuje nas na wszelkie nowe działania. Dobrze jest przyjrzeć się temu, co wymaga jeszcze takiego ostatniego domknięcia, takiego, takiej kropki nad i, która rzeczywiście e, zakończy nasze, nawet niekoniecznie to muszą być zmartwienia, po prostu za, zakończą nasze starania, domknie się temat i o wiele będzie łatwiej e, ruszyć do przodu i robić coś innego. My jesteśmy w tarocie Shadowscapes i zaraz zobaczymy, czy ja będę mogła to tak ładnie przybliżyć. O, bo ta karta jest naprawdę piękna. Tak wygląda. A przecież karta świata, to już pomijając nie tylko tą talię, ale to przecież takie, oprócz tego domknięcia i dopełnienia, to satysfakcja i spokój ducha, czyli takie naprawdę poczucie szczęścia z tego, że udało się, nawet nie udało, tylko po prostu doprowadziliśmy coś do końca. Dlatego ten, ten, na horyzoncie jawi się nam takie pomyślne zakończenie. A to pomoże nam również osiągnąć równowagę, ale i jakby połączyć czasami wiele wątków z naszego życia. Właśnie o to chodzi, żeby, żeby coś domknąć, żeby nie ciągnąć tego w nieskończoność. Dlatego o tej karcie też się często mówi, że to jest karta zrealizowanych celów, karta dobrobytu, tak? Jest to przecież taki stan ukończenia. Choć oczywiście wszyscy wiemy, że to nie dzieje się tak, to się samo nie dzieje. To jest czas wytężonej pracy, tak? Takiej ciężkiej pracy i ogromnego zaangażowania. Ale kiedy właśnie pewne cele, które sobie wyznaczyliśmy, są już osiągnięte, pojawia się właśnie wtedy przestrzeń. Taki, taki cichy oddech w tym czasie, w którym kiedy jakby takie poczucie ostatecznego spełnienia wychodzi na wierzch. I to jest to właśnie poczucie szczęścia, co też pozwala nam otworzyć się oczywiście na nowo. Dlatego to jest taki cudowny, cenny moment, który warto wykorzystać. To jest to zwieńczenie ciężkiej pracy. Wykorzystajmy dzisiaj właśnie całą naszą energię do tego, żeby przyjrzeć się, co wymaga jeszcze domknięcia, takiej postawienia kropki nad i.
To dzięki temu będziemy mieli szansę ruszyć do przodu dalej. Dzięki temu będziemy, jak w tej talii jest też pokazane, będziemy mogli poznać ten ulotnie mistyczny skarb, który często jest obiecywany w bajkach, tak? Czyli osiągnięcie pragnienia naszego serca, tak? Być może to jest, to da nam tą radość i wyzwolenie, o którym powiedziałam wcześniej. Natomiast warto na tym się skoncentrować i przyjrzeć się temu, jak będziemy dzisiaj działać, co możemy, co możemy domknąć, co możemy doprowadzić do końca, albo zaobserwować to zakończenie cyklu, tak? To osiągnięcie tego celu. Myślę, że to też jest takie ważne. Piękne przesłanie na początek tygodnia i myślę, że naprawdę warto wykorzystać energię karty świata, żeby dopełnić, domknąć i być może otworzyć się na nowe, ale też radować się tym domknięciem. I tego nam serdecznie życzę. Pozdrawiam i do usłyszenia.